Siemanko. Dzisiaj wybieramy się do opuszczonej nastawni. No cóż, nastawnia została wypisana, jak gdybyśmy powiedzieli, z rejestru linii kolejowych. Nie obsługuje już pociągów w 2018 roku. W ciągu niespełna 2,5 roku wygląda, jakby była opuszczona od 100 lat. Zapraszam do oglądania. Ktoś się widać z nią nie cackał. Powybijane dokładnie wszystkie szyby. Jak to wygląda w środku? No cóż, zapewne niewiele lepiej i pewnie wszystko jest rozszabrowane. Ale to zaraz ustalimy. A zaraz wejdziemy sobie tym wejściem pierwszym, zobaczymy, o co chodzi. Wiecie co, ale tak zauważyłem, że stąd jest naprawdę nie najgorszy widok, żeby sobie pociągi oglądać. I kto wie, czy dzisiaj w tym odcinku tego nie uczynimy. Przyznaję, że ostatnio jakoś tak ciągnie mnie do pociągów. Pan pociąg do pociągów. No dobra. Nie błaznuj już ojciec, tylko pokaż, jak to wygląda. Weszliśmy po tych schodach. Drzwi oczywiście nie ma. I tutaj co nam się jawi? No właśnie. Bezpieczniki jakieś, czy co to może być? No w każdym razie mamy jedno pomieszczenie. Do czego służące? Ciężko powiedzieć. Ale serio, nie mam pojęcia, co to może być. No wygląda jak bezpieczniki, ale w suficie? Jak ktoś się zna na kolei, to niech mi może podpowie, co to może takiego ciekawego być. Bo cały sufit jest tym upstrzony. Czy tu możemy pójść dalej? Tu chyba będzie wejście z innej strony, tak mi się wydaje. No w każdym razie widzicie, mamy tu jakąś tablicę rozdzielczą. Pomieszczenie tradycyjnie już wygląda jak postapo.
Dobra, wejście na górę zapewne jest z innej strony. No, widzimy, że to jest miejsce, gdzie koczują bezdomni i lumpy. Tak to niestety jest. Tu na podłodze wala się pełno takich szklanych. No właśnie, ja tu część podniosłem i zobaczcie, co to może być. To jest szklany. Średnica około, ja wiem, 3 cm. Do czego to może służyć? Przecież to nie są chyba żadne izolatorki. Jak myślicie, co to może być? Jak ktoś wie, to proszę napisać w komentarzu, bo sam jestem naprawdę bardzo ciekaw. Dobra, uciekamy na drugą stronę. Powiem wam, że czuję się tutaj dosyć niebezpiecznie. Z tego względu, że tu jest pełno jakichś gostków podejrzanych. Gdzieś z nalewkami kroczących tutaj. No niestety, trzeba na siebie uważać. Wyszliśmy z tamtego pomieszczenia za tamtą ścianą. Tak to wygląda od strony lasu. Myślę, że spokojnie można to zostawić bez komentarza. Nie zachowała się żadna szyba. A my idziemy od strony torowiska. Dobra. Dobra, wchodzimy tym wejściem od strony torów. Jak widzicie, już tu zaczynają wycinać, albo kończą raczej. Mamy wejście na górę, ale my najpierw zobaczymy, co tu jest na dole. To już widać, że tu niewiele zostało. Wdepnąłem w coś miękkiego, wolę nie wiedzieć, co to. A więc mamy tu łazieneczko i to popatrzcie, po takich dwóch schodkach się wchodziło. Niezła ubikacja tu była, że tak powiem. No oczywiście wszystko wyprute, ale w kulturalnych warunkach można było zrobić to, o czym wszyscy myślimy. A tu Pachnie spalinami. Ja nie wiem, jak były wyposażone takie obiekty. Ja nie wiem, czy to nie był gdzieś jakiś czasami fundament na jakiś generator prądu być może. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Takie przynajmniej mam skojarzenie. Zobaczcie, kable wszystkie zostały wyprute. Nie ma nic. Nie ma nic. To jest tyle, co widzimy tu na samym dole. No to co? Będziemy szli na górę. Weszliśmy po tych schodkach na takie półpięterko i dochodzimy do tego pomieszczenia, które pokazywałem Wam z poprzedniego wejścia. Czyli mamy tą tablicę rozdzielczą, pełno szkieł, dziadostwo totalne. Pomyślcie, 2018 rok została opuszczona, a wygląda bez komentarza. Ale potężne izolatory. Masakra. Giganty. Co my tu mamy? Prostownik prądu nastawcze, prąd nastawczy, prądnica, prąd kontrolny. No pokaż pan. Złapiesz ostrość, bucu? Ej. A. Także to gdzieś tu się musiało w tym pomieszczeniu znajdować. Chyba że zwlekli to z góry, wiecie co? Z góry to zwlekli i tutaj to wypatroszyli. Tak myślę. Dobra, idziemy na samą górę. Jesteśmy na samej górze. Weszliśmy tymi krętymi schodami. Jawi nam się jakże rozpaczliwy widok. Myślałem, że się coś tutaj zachowa bardziej. Niestety apokalipsa. Apokalipsa. Czekajcie, bo tu trzeba uważać, gdzie się staje. Nieźle, co? Zobaczcie, nawet żadna szyba nie ocalała.
A tu jeszcze mamy stryszek, na który nie zwróciłem uwagi, a na który się na pewno nie dostanę, nie ma opcji. Zresztą i po co? Z tego, co wyczytałem w sieci, to ta nastawnia była wyposażona w urządzenia, przynajmniej częściowo, jeszcze po niemieckie. No nie doczekały one niestety 2021 roku. Są już na złomie, jak wszystko. Czy możemy nad tym ubolewać? Wiecie co? Naprawdę nie wiem. Coś się w życiu kończy, a coś zaczyna. O, jeśli jeszcze mówimy o starych grobowcach, starych nekropoliach, to wiadomo, że byłoby fajnie, gdyby one ocalały. Ale tutaj akurat należy przyjąć, że obowiązki tej nastawni przejęła jakaś inna nastawnia, jakaś cyfrowa. Wiecie, że żyjemy w dobie komputeryzacji i pewnie z innego stanowiska można normalnie, bezpiecznie przeprowadzać pociągi. Ta już jest zbędna. Mówię ogólnikami, dlatego że na kolejnictwie się nie znam. Jeśli ktoś wie, dlaczego na przykład ta konkretna nastawnia jest już wydmuszką, to proszę po prostu napisać. Nie staram się tutaj mądrkować. To są tylko takie moje przemyślenia człowieka, który z kolejnictwem nic nie ma wspólnego, ale który być może będzie z kolejnictwem miał wiele więcej wspólnego, dlatego że przyszło mi do głowy, wiecie co? I to ci, co chodzą, wiedzą, że ja chodzę po bunkrach, schronach. Mam nadzieję, że ten taki dodatkowy rozdział jak filmowanie pociągów przypadnie wam do gustu. Tak myślę, żeby zrobić kilka odcinków. Po prostu, no, jest to pewien klimat kolei, nie wiem, zapach tych torowisk, tych podkładów, nie wiem, no to jest ciężko. Po prostu takie coś, jakiegoś bakcyla złapałem. I to nie tego, co myślicie, tylko właśnie bakcyla kolejowego, który no gdzieś tak zaatakował mnie już od momentu, kiedy byłem w starej lokomotywowni w Wałbrzychu wewnątrz, na film, który zapraszam. No cóż, napiszcie w komentarzu, co myślicie o rozszerzeniu o taką działalność. To co? Zobaczcie, jak to wygląda. Z perspektywy, gdy się obracam, nie? Niezły shit, co? No ale widocznie tak ma być. To jest obiekt, na którym chyba nie mogę ubolewać, bo taka jest po prostu kolej rzeczy. O ile ubolewałem nad lokomotywownią, tak to ono, myślę, no... Jego czas minął, tak?
Może się mylę. Naprostujcie, powiedzcie to w komentarzu. Ale szkoda, no ja generalnie jak widzę, że coś jest opuszczone, coś jest grabione, to serce mnie boli. Nic z tym nie zrobię. Dobra, to chyba było na tyle z mojej strony. Nietypowy odcinek, przyznaję się bez bicia, że nietypowy, ale no cóż, widocznie tak miało być. Zostałem chyba Mikolem, wiecie co? No lepiej późno niż wcale, co? Jak myślicie? Dobra, czekamy na jakiś pociąg. Fajny myślę, że będzie widok z tego miejsca. Dobra, to do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.
T22.